Cześć! Dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale mister Misiek Poleca. Witam serdecznie, moje drogie mordeczki. Jakby to powiedział jeden z youtuberów. Witam subskrybentów, witam nowych, witam starych. Zapraszam do zrzutki, zapraszam do grupy facebookowej. I w dzisiejszym odcinku Wam chciałem coś pokazać, moi drodzy. Jest to głowica do czterocylindrowego. Oryginalna czeska, bo ktoś powiedział, że nie ma oryginalnych części. Są oryginalne części. Można dostać oryginalne części. Kosztują troszeczkę, bo głowica kosztuje pięć tysięcy osiemset złotych, moi drodzy. Jeżeli dobrze pamiętam. Ale chyba się nie mylę. Do tego, moi drodzy, głowica jest już przygotowana pod turbo. Wyjście lewo skos. Uszczeleczka założona, widać czeska, niebieska, tak jak w Zetorze Forterze. Oczywiście zaraz wam wszystko tutaj powiem, wszystkie mankamenty wam opowiem. E, głowica jest pięknie splanowana, równiusieńka. Podoba mi się tutaj kilka rzeczy i to bardzo mi się podoba, moi drodzy, jeżeli chodzi o wykonanie. E, w porównaniu z naszymi głowicami to nasi to tam mogliby się jeszcze uczyć. To tak jakbyście posadzili kombajnistę czterdziestoletnim stażem i kogoś, kto młóci pierwszy tydzień. Identycznie. Taka różnica by była. To jest mistrzostwo, moi drodzy. E, dlaczego twierdzę, że głowica jest pod turbo? Raz, że wyjście na lewa strona. Dwa, pokrywa z otworem. Od dołu jest otwór, też wam go pokażę. E, zawory są pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści dziewięć milimetrów. E, też mierzyłem ssące i coś mi tutaj nie pasowało. Posprawdzałem, zadzwoniłem w kilka miejsc, gdzie regenerują i faktycznie zawór ssący i wydechowy ma jednakową różnicę, jednakową średnicę. Ale zanim tutaj zacznę, sprężyny podwójne na każdym, na każdym zaworze, na każdej prowadnicy jest założony uszczelniacz, który powoduje to, żeby olej nam się nie dostawał do komory spalania. Następna rzecz, o której bym zapomniał i nie powiedział. W starym typie prowadnice miały szeroki kołnierz, nie miały yy, zamków, znaczy zamków, nie miały uszczelnienia. Później podobno uszczelnienia były tylko i wyłącznie na jednym zaworze, na ssącym. Ile jest tym prawdy, moi drodzy, to wam nie powiem, bo aż tak często nie mam przyjemności rozbierania głowic. Ale gdy będę miał, na pewno wam opiszę, tak samo jak tą. Głowica do czwórki i do szóstki nie różni się niczym, oprócz tego, że jest dłuższa i ma, ma dwanaście zaworów, a nie osiem. Zobaczymy sobie, moi drodzy, płaszczyznę. Płaszczyzna też jest fajnie zrobiona. Widać, że gniazda są wszędzie powstawiane. E, na pewno ją sobie tutaj obrócę, bo chcę wam coś pokazać. I nie wiem, czy mi to się uda, bo lecimy w drugą stronę. Z tego co wiem, to zawór powinien być osadzony od zero przecinek osiem do jednego milimetra. Zawór jest osadzony na jeden zero jeden, jeden zero jeden. Zobaczymy, czy wszystkie mają identyczną, moi drodzy, różnicę. Też dokładnie tego nie zrobię, bo to musiałby być już czujnik zegarowy, ale będę się starał. jeden, jeden, dwa. Fatfatem, no tak jak mówię, pomiar może być, a widzicie? zero dziewięćdziesiąt cztery. Już tutaj spierdzieliłem wymiar. zero dziewięćdziesiąt sześć. No tu mi uciekło. jeden, zero. jeden, zero. Staram się najlepiej jak potrafię. jeden, zero, moi drodzy. Więc jak najbardziej prawidłowo. Średnica. Gdzieś mi się owijało, że ta średnica miała mieć pięćdziesiąt na ssącym, ale nie ma. Średnica jest czterdzieści dziewięć, moi drodzy. I czterdzieści jeden na wydechowym. Zawory, z tego co mi się udało dowiedzieć, też są już przystosowane pod turbo. Więc tutaj nie ma już fizycznej możliwości, aby głowicę taką yy, dostać na wolno ssaka.
Patrzymy tutaj jeszcze, oglądamy wszędzie. I z tego co widzę, to widzę, moi drodzy, że dwie szpilki jakby były ala prowadzące, coś w ten sposób deseń, ze względu na to, że są nawiercone do pewnego momentu i później jest uskok. Ta i ta. Nie wydaje mi się, żeby to był błąd fabryczny, bo dotyczy tylko tych dwóch skrajnych i faktycznie, moi drodzy, one są ciut jakby tu większe, ale tam dalej już były mniejsze. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, nie znam się, nie, nie wiem, o co miał producent na myśli. E, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Kanały wodne, kanały wodne. Oczywiście uszczelka do tej głowicy w zależności od bloku, do starego typu bloku jeden kanał otwarty, do nowego typu bloku wszystkie kanały zamknięte. Nie ma tutaj innej fizycznej możliwości. E, moi drodzy, wysokość głowicy wam powiem, tak żebyście mogli sobie już w domu pomierzyć i zobaczyć, ile wasze głowice zostały zebrane. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć milimetra. Tyle ma wysokości głowica. Więc mając swoją głowicę, można już sobie to oczywiście ustalić. Jeszcze patrzę dalej. Tu oczywiście kanał olejowy przykręcone na śruby P E X osiem osiem, nakrętki, nakrętki podkładki, aby się nie odkręcały. Tu oczywiście jest już wyciągnięty gwint i trzeba go pilnikiem przejechać. Przez chwilę myślałem, że to nasze papudroki robili, ale nie wygląda mi na to na Jurpola. Poczekajcie sekundę. I żeby nie było za pięknie, zobaczcie. Widzicie? Jest szczelina. Czyli pokrywa jest do odkręcenia, do ustawienia z powrotem. Jest pełna. Chyba jest pełna. Patrzyłem na termostat, zaraz wam go pokażę. Zaraz wam pokażę.
Termostat. Ja już na niego patrzyłem. To najprawdopodobniej wachler. Made in Germany. Nie wiem, czy tutaj znajdziemy. Możecie mi zaufać na słowo. Ja was nie oszukam. Ja wam pokażę wszystko. Czyli tutaj, tak jak powiedziałem, jest to do rozkręcenia, do ustawienia i jeszcze raz do yy, przykrycia ponownego założenia yy, czapki. Yy, odlew mi się bardzo nie podoba tego, tej pokrywy. Jest strasznie chropowaty. Powinien uszczelnić, ale jest w miarę cienkawy, moi drodzy. Co jeszcze? Patrzymy z drugiej strony. Wysyłka oczywiście będzie na palecie. Tu mamy numer nabity O F Z zero siedem na dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli głowica już ma dziesięć miesięcy. Wyleżała się, wyczekała, ale jak najbardziej jest wykonana prawidłowo. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? A, mm, jeżeli chodzi o mm, jakie zawory kupić. E, A P M Paradowscy, tak? A M P, A P M, A M P. W każdym razie paradoskich zawory. E, zawory występują do wolnossaka, występują zawory do turbo. E, zawory występują także jako azotowane, więc tutaj koszt azotowanych już nie będzie mały. Więc tu bym wam to polecił. Nie szukać głowicy już na wolnossaka, bo nie produkują. Więc zakładać i jeździć. Co jeszcze miałem wam powiedzieć? Chyba nic więcej. No więc jak powiedziałem, głowica jest fajne wykonanie. Czeska. Niech ktoś powie, że nie robią dobrych części. Bo robią. Tylko trzeba zapłacić. To jest moja druga czeska głowica sprzedana w karierze przeze mnie.
A kolega jeszcze w tej firmie też jedną opchnął, jeszcze ja pracowałem na drugim oddziale. Więc druga czeska. Importowanych parę się sprzedało. Jeżeli będę miał importa na ladzie, to Wam pokażę. Ale import kosztuje trzy z groszami. Coś koło czterech w każdym bądź razie. I jest różnica cenowa. I tamtych sprzedałem około dziesięciu. Więc sami wy, jako klienci, wybieracie, co kupujecie, a później kurwa, do tych Ursusów to nie ma porządnych części, trzeba kupić zachodni, a jak nie, to w garażu robić, bo według normy to te części są o pięć centymetrów większe. Pozdrawiam Cię, Marcinie. Też widziałem ten komentarz na grupie, więc chciałbym zobaczyć głowicę wyprodukowaną według specyfikacji pięć centymetrów dłuższą. Chciałbym to zobaczyć. Tych wszystkich mądralińskich yy, gimbusów, co to wszystko dostali od ojców. Ciekawe sobie mówili, jakby sami musieli na to wszystko zapracować, a nie przyjść na gotowe. Podoba mi się ta głowica, moi drodzy. Bardzo mi się podoba. Jutro wysyłamy ją do klienta, bo dzisiaj oczywiście kurier miał awarię samochodu, przyjechał za późno. I może i dobrze, bo się udało nagrać film. Dobra, nie przedłużam. Pozdrawiam Was, trzymta się. Do następnego. Hej, cześć.